Kiedyś byłam szara i smutna. Smutne ściany, ci nauczyciele ciągle coś mówili albo pisali. Ta nuda była okropna. Mi to zaczął odpadać tynk z sufitu, a dzieci potrafiły usnąć na lekcji. W marzeniach sennych widziały mnie piękną. Nowoczesne sprzęty, kolorowe ściany, świetne pomocy naukowe, komputery dla każdego ucznia. Wszystko to prawie przyprawiło mnie o zawrót żyrandola. Marzyłam i ja. Chciałam być dla dzieci taką, jak to oni mówią, cool koleżanką. Czy mogę być taką klasą ze snów? Teraz wszystko się zmieniło. Spójrzcie na mnie. To nowa ja. No może nie całkiem nowa, ale w lepszej wersji. Jestem piękna, kolorowa, pełna nowoczesnych technologii. Dzieciaki to uwielbiają. Chętnie do mnie wracają, nawet po wakacjach. Bo teraz to raczej zabawa, a nie nauka. Nie tylko ja się zmieniłam, nauczyciele też. Teraz już nie opowiadają niezrozumiałych historii całymi godzinami. Teraz pozwalają dzieciom samodzielnie odkrywać świat. Wspierają ich i motywują do działania. Przewinęły się pokolenia przez moje wnętrze. Ale takiego czegoś jeszcze nie widziałam. Mówię wam, ekstremalna metamorfoza.